Kropelki nadziei. Inspirujący blask wartości. Codzienne refleksje i ciekawostki. Drogie walorki, witajcie w kolejnym odcinku Kropelek Nadziei. Dziś ponownie przeniesiemy się na pustynię, ale oczywiście nie dosłownie. Opowiemy o świętym Antonim, jednym z największych ojców pustyni, który swoim życiem pokazuje, że miejsce spotkania z Bogiem można znaleźć wszędzie. Czy wiecie, że to właśnie on stał się inspiracją dla całych pokoleń zakonników i ludzi szukających wyciszenia? W jego historii znajdziemy zarówno walkę duchową, jak i niezwykłe proroctwo, które, mam wrażenie, że szczególnie ostatnio brzmi zaskakująco aktualnie. Gotowi, by odkryć duchowe bogactwo życia na pustyni i zastanowić się, co z tego możemy zaczerpnąć dla siebie? Zapraszam serdecznie. Kim był święty Antoni? Święty Antoni, nazywany ojcem pustyni, urodził się około dwieście pięćdziesiątego pierwszego roku w zamożnej rodzinie w Egipcie. Od najmłodszych lat był wychowywany w wierze chrześcijańskiej, ale jego życie zmieniły radykalne słowa Jezusa. Jeśli chcesz być doskonały, idź, sprzedaj, co posiadasz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Te słowa usłyszał w kościele podczas liturgii i potraktował je dosłownie. Sprzedał cały majątek, rozdał pieniądze ubogim, a sam rozpoczął życie pustelnika na odludziu. Na pustyni szukał ciszy, by modlić się i być bliżej Boga. Z czasem jednak wieść o jego wyjątkowym stylu życia zaczęła przyciągać innych. Mimo że Antoni unikał rozgłosu, wielu ludzi przybywało do niego, by słuchać jego nauk i naśladować go. Tak narodziła się tradycja życia pustelniczego i monastycznego, której Antoni jest uważany za pioniera.
Antoni wyróżniał się prostotą życia i głęboką pokorą. Nigdy nie uważał się za nauczyciela, ale jego przykład życia mówił więcej niż słowa. Jego decyzja, by oddać wszystko i poświęcić się Bogu, była radykalna i trudna do naśladowania, ale ukazuje nam wartość całkowitego zawierzenia Stwórcy. Święty Antoni w obliczu współczesności. Choć od czasów świętego Antoniego minęły setki lat, jego przesłanie jest niezwykle aktualne. W dzisiejszym świecie pełnym pośpiechu, chaosu informacyjnego i ciągłych bodźców, idea pustyni, zarówno dosłownej, jak i duchowej, staje się nieoceniona. Każdy z nas potrzebuje miejsca, w którym mógłby oderwać się od codziennych trosk i znaleźć czas na spotkanie z Bogiem. Nie oznacza to, że musimy porzucić swoje domy i przenieść się na pustkowie. Dla Antoniego pustynia była miejscem, w którym mógł skupić się na modlitwie i walce duchowej, ale dla nas pustynią może być czas wyłączonego telefonu, chwila adoracji Najświętszego Sakramentu, czy po prostu spacer w ciszy, podczas którego możemy wsłuchać się w siebie i Boga. Warto pamiętać, że pustynia nie jest ucieczką, ale drogą do odnalezienia harmonii między światem zewnętrznym a wewnętrznym. Tak jak Antoni wycofał się, by odnaleźć Boga w ciszy, my również możemy podjąć wyzwanie wyłączenia się z hałasu świata na rzecz skupienia się na tym, co naprawdę ważne. Jak powiedział kiedyś Carlo Caretto, autor książki Pustynia w mieście, nie musisz opuszczać swojego życia, by znaleźć Boga. Pustynię można nosić w sercu. Naszym wyzwaniem jest stworzenie w codziennym życiu przestrzeni pustyni, tej szczególnej chwili, która pozwala nam zatrzymać się, wsłuchać w Boży głos i odzyskać duchową równowagę. W tym sensie Antoni, choć żył w trzecim wieku, jest przewodnikiem także dla ludzi dwudziestego pierwszego wieku.
Walka duchowa świętego Antoniego. Święty Antoni był nie tylko pustelnikiem, ale także nieustraszonym wojownikiem na polu walki duchowej. Jego życie to świadectwo, że chrześcijańska wiara wymaga stawiania czoła nie tylko trudnościom zewnętrznym, ale przede wszystkim własnym słabościom i pokusom. Legenda mówi, że Antoni był często nękany przez demony, które próbowały odwieść go od jego powołania. Nie były to jedynie zwykłe pokusy codziennego życia, ale potężne, niemal fizyczne ataki, które miały go zastraszyć i zmusić do rezygnacji z życia w oddaniu Bogu. Jednak Antoni, uzbrojony w modlitwę, post i Słowo Boże, nigdy się nie poddał. Co my możemy z tego wynieść? Współczesny człowiek może nie spotyka demonów w tak bezpośredni sposób jak Antoni, ale walka duchowa w naszym życiu jest równie realna. To starcie między dobrem a złem, między pokusami a wiernością Bogu, które toczy się każdego dnia w naszych sercach. Święty Antoni przypomina nam, że siłą chrześcijanina jest nieustanna modlitwa i zaufanie Bogu. W chwilach, gdy czujemy się słabi, gdy pokusy wydają się zbyt silne, warto pamiętać o jego przykładzie. Zwycięstwo nie zawsze przychodzi od razu, ale wytrwałość i wierność w małych rzeczach prowadzą do trwałego zwycięstwa nad złem. Czy mamy odwagę zmierzyć się z naszymi codziennymi demonami? Wzorując się na świętym Antonim, możemy nauczyć się, że walka duchowa jest nieodłącznym elementem naszego życia, a zwycięstwo osiąga ten, kto ufa Bogu i nie rezygnuje nawet w obliczu największych trudności. Proroctwo świętego Antoniego. Czy spełnia się dziś? Jednym z najbardziej intrygujących aspektów życia świętego Antoniego są jego prorocze słowa o przyszłości ludzkości. Osobiście słyszałem je bardzo dawno temu i nawet tak sobie pomyślałem, że to niemożliwe, żeby takie czasy nadeszły. Jednak dzisiaj nie jestem tego już taki pewny.
Święty Antoni Pustelnik mówił bowiem: przyjdą czasy, gdy ludzie staną się szaleni i gdy zobaczą kogoś, kto jest przy zdrowych zmysłach, powiedzą, że to szaleniec, ponieważ nie jest do nich podobny. To zdanie, wypowiedziane wieki temu, dziś brzmi wręcz proroczo. Czy nie doświadczamy tego właśnie na własnej skórze? Współczesny świat często odrzuca tych, którzy żyją według zasad Ewangelii. Ci, którzy mają odwagę bronić prawdy, kierować się sumieniem i wyznawać wartości chrześcijańskie, bywają postrzegani jako inni. Czasem dziwni, niekiedy wręcz niebezpieczni. Ludzie wierni swoim zasadom, którzy potrafią powiedzieć nie wobec zła i manipulacji, są często marginalizowani, wyśmiewani lub stają się celem ataków. Ale dlaczego tak się dzieje? Święty Antoni przewidział, że świat pogrążony w chaosie moralnym zacznie traktować zło jako normę, a dobro jako coś obcego i niepożądanego. To, co dawniej było oczywiste, że dobro jest dobrem, a zło złem, dziś staje się przedmiotem dyskusji, a nawet odwraca się rolę tych pojęć. Widać to w wielu dziedzinach życia, od kultury przez politykę, po relacje międzyludzkie, nawet w rodzinach. Proroctwo Antoniego nie jest jednak powodem do rozpaczy, lecz wezwaniem do refleksji i działania. To przypomnienie, że bycie wiernym Ewangelii wymaga odwagi. Tak jak Antoni trwał na pustyni, mierząc się z pokusami i wątpliwościami, tak i my jesteśmy dziś wezwani do wytrwałości w wierze, nawet gdy świat wokół nas zdaje się zmierzać w przeciwnym kierunku. Czy czujemy się czasem inni, wierząc w to, co wydaje się niepopularne? Jeśli tak, to znak, że idziemy śladami tych, którzy przed nami byli wierni prawdzie, mimo że świat ich nie rozumiał, a nawet prześladował. Proroctwo Antoniego to nie tylko opis trudnych czasów, ale także zachęta, by pozostać wiernym, bo to, co wydaje się szaleństwem w oczach świata, często okazuje się mądrością w oczach Boga.
Duchowe dziedzictwo świętego Antoniego. Święty Antoni nie pozostawił po sobie tomów teologicznych ani skomplikowanych rozpraw duchowych. Jego największym świadectwem było samo życie, pełne modlitwy, pokory i absolutnego zawierzenia Bogu. Jego wybór życia na pustyni zainspirował całe pokolenia chrześcijan, stając się fundamentem dla ruchów monastycznych, takich jak benedyktyni czy karmelici. Antoni przypomina nam, że duchowe bogactwo nie wymaga intelektualnych wyżyn, ale głębi serca otwartego na Boga. Jego wskazówki, by nieustannie rozmawiać z Bogiem, szukać ciszy i pozwolić, aby łaska przemieniała nasze wnętrze, są równie aktualne dzisiaj, jak w jego czasach. Dzisiejszy świat pełen zgiełku, chaosu i niepokoju coraz bardziej oddala nas od źródła pokoju, od Boga. Antoni swoją postawą pokazuje, że każdy z nas potrzebuje pustyni w sercu, miejsca, w którym możemy spotkać się z Bogiem twarzą w twarz. Nie musi to oznaczać fizycznego oddalenia, ale duchowe wyciszenie, odcięcie się od tego, co rozprasza, by usłyszeć delikatny głos Stwórcy. Jeśli czujesz się zmęczony, przytłoczony obowiązkami czy szumem tego świata, być może jest to sygnał, że czas odnaleźć swoją duchową pustynię. Jak Antoni pokazuje, wystarczy chwila ciszy i gotowość, by otworzyć swoje serce na Boga, a znajdziesz w nim prawdziwe źródło siły i pokoju. Święty Antoni pokazuje nam, że wierność Bogu i cisza są źródłem siły, nawet w najbardziej burzliwych czasach. Jego życie na pustyni nie było ucieczką od problemów świata, ale drogą do głębszego poznania Boga i samego siebie. To wyzwanie, które każdy z nas może podjąć w swoim życiu. Znaleźć czas i przestrzeń na duchową pustynię, na oderwanie się od codziennych rozproszeń i wsłuchanie się w Boży głos.
Jak pisał Carlo Caretto w Pustyni w mieście, musisz nauczyć się być samotnym. Musisz znaleźć miejsce, gdzie nie docierają głosy świata. Nie dlatego, by uciekać, ale po to, by wracać silniejszym, zdolnym kochać bardziej. Pustynia to nie ucieczka, lecz szkoła miłości. Czy jesteśmy gotowi odnaleźć własną pustynię, by na nowo usłyszeć głos Boga w naszym sercu? Być może ten czas modlitwy i ciszy pomoże nam lepiej zrozumieć nasze życiowe powołanie, odnaleźć pokój i siłę do codziennych wyzwań. Jutro spotykamy się, by porozmawiać o świętej Małgorzacie Węgierskiej, księżniczce, która zamiast pałacu wybrała klasztor. Jakie przesłanie niesie dla nas jej życie? Serdecznie zapraszam do wspólnego odkrywania tej niezwykłej historii już jutro. Niech wasz dzisiejszy dzień będzie pełen dobra i wartościowych, głębokich przemyśleń. Do zobaczenia jutro. Szczęść Boże! Zaproszenie do radości. Z Księgi Psalmów. Ukażesz mi ścieżkę życia, pełnię radości u Ciebie. Rozkosze na wieki po Twojej prawicy. Źródłem naszego życia jest Bóg. On jest radością. W Nim nie ma smutku, bo nie ma grzechu. Jakże moglibyśmy poddawać się smutkowi? Jesteśmy przecież synami Bożymi i posiadaczami boskiej radości. Naszym Bogiem jest dobry Ojciec, który z nieskończonej miłości dał nam życie i obdarzył swoją łaską.
Posłany na ziemię Boży Syn Jezus Chrystus jest wielką radością z nieba. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Jest On odblaskiem Jego chwały i odbiciem Jego istoty. Przyszedł jako nasz brat, aby nam objawić, że Jego radość jest w nas i że będzie ona pełna.